Drodzy widzowie, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Anna Mandrela, kanał Ryngraf, niedziela, godzina 19, więc cykl CzytamyRazem dzisiaj w takiej formie, nie w formie podcastu, ponieważ jest to już chyba jedno z naszych ostatnich spotkań, chyba że ostatni rozdział sobie podzielimy na kilka części, gdyż jest on bardzo treściwy. Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy śledzą od początku, również wszystkim, którzy śledzą razem z książką. Przypominam, że czytamy książkę, którą właśnie Wam prezentuję, ksiądz dr Aleksander Żychliński, Teologia, jej istota, przymioty i rozwój według zasad świętego Tomasza z Akwinu. Jak widzicie, dużo również dyskusji politycznych, które w obecnym czasie mają miejsce, niejako jest związanych z tymi zagadnieniami dotyczącymi teologii. Warto zatem z takiej perspektywy poznać, czym jest sama teologia. Pytaliście, gdzie nabyć książkę. Książka jest, moi drodzy, dostępna w moim sklepie AMDG. Zobaczycie zaraz informacje o sklepie. I zaczynamy. Rozdział dzisiejszy jest krótki, ale mam nadzieję, że właśnie w krótki sposób skłoni nas do pewnych refleksji. Dlatego nie chciałabym tutaj jakoś przedłużać albo bardzo dużo innych rzeczy Wam dodawać. Dzisiaj będziemy się zastanawiać nad tym, czy teologia jest wiedzą spekulatywną, czy też wiedzą praktyczną. Taki jest też temat dzisiejszego rozdziału. Będę sobie zaglądać do książki i przygotowałam dla Was tutaj takie krótkie bardzo streszczenie, czym jest wiedza spekulatywna. Jest to wiedza taka, której celem jest samo poznanie. Jest to wiedza, która nie wchodzi w zakres naszego działania. I jak zobaczycie, jak ksiądz Żychliński tutaj zauważy, kiedyś właśnie ta wiedza spekulatywna była o wiele bardziej ceniona niż w dzisiejszych czasach. I jak wiemy, teologia ma ten aspekt spekulatywny, ale czy też ma ten aspekt inny, czy ona ma też ten aspekt praktyczny? Musimy sobie zadać to pytanie. Czym jest zatem wiedza praktyczna? Jak sama nazwa wskazuje, w odróżnieniu od wiedzy teoretycznej, tutaj celem wiedzy praktycznej jest po prostu sama praktyka.
A jej przedmiotem jest to, co ma powstać za pomocą pewnych czynności. Tak więc mamy tutaj to rozróżnienie na wiedzę teoretyczną i wiedzę praktyczną. Jak myślicie, czy teologia jest praktyczna, czy jest tylko teoretyczna? I jak zauważa ksiądz Żychliński dla świętego Tomasza z Akwinu, umysł praktyczny jest tym, który również niejako czerpie z tego umysłu spekulatywnego. Umysł praktyczny stosuje w późniejszej swojej działalności prawdy, które najpierw poznał ten umysł spekulatywny, więc jest to niejako taka naturalna konsekwencja. Poznajemy pewną doktrynę i za nią idzie jakaś praktyka. Więc za każdą teorią tutaj, za każdą nauką, która odpowiada nam na pytania w sposób nawet ściśle teoretyczny, skąd wziął się świat, kim jest człowiek, kim jest Bóg, musi iść jakaś praktyka. Dlatego już tutaj ten sam fakt pokazuje, że nie jest tak, że wszystkie religie są takie same. Jeśli się przyjrzymy hinduizmowi, tam za konkretną doktryną, za konkretną teorią, która jest oparta o reinkarnację, która jest oparta o system kastowy, będzie szła konkretna praktyka, praktyka dzielenia ludzi na tych lepszych i na tych gorszych, w zależności od kast. I ci, którzy w Indiach, a byłam w Indiach, są żebrakami, oni nie mogą sobie przeskoczyć do wyższej kasty. Oni muszą cały czas być tymi żebrakami. Takie są praktyczne konsekwencje ich doktryny hinduistycznej. Nie nagrałam, moi drodzy, żadnego programu na temat Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, która miała miejsce tydzień temu. Widziałam, że wielu tutaj różnych prawicowych publicystów komentowało to, komentowało Owsiaka, komentowało Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Jedyny taki mój komentarz, bo jak wiemy, tutaj Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy była również związana z przystankiem Woodstock, teraz to się nazywa Poland Rock Festival, to jest jedna i ta sama fundacja, która tworzy ten festiwal i na tym festiwalu, nie wiem jak to jest dzisiaj, jeśli wiecie, to napiszcie, czy dalej jest tam Hare Krishna, ale przez wiele lat było bardzo duże stoisko Hare Krishna, oni byli zapraszani.
I to jest wielka sekta, w którą wpadło wielu młodych ludzi, wpadło już właściwie bez wyjścia, która stosuje drastyczną dietę, ale również różne praktyki, które po prostu ludzi otumaniają, które oddalają ich od rodziny. Poznałam sama Amerykankę, która wstąpiła do Hare Krishna, już na zawsze pozostała w tej sekcie w Indiach. Różne świadectwa osób, które z tej sekty wyszły, poczytajcie sobie. Więc tutaj taki właściwie mój jedyny komentarz, jak to wygląda werbowanie młodych ludzi, młodych Polaków do sekt. Wróćmy jednak, taka dygresja, która mi się nasunęła do świętego Tomasza z Akwinu. Umysł spekulatywny staje się w swym przedłużeniu umysłem praktycznym. Ta dygresja tutaj moja ma sens, czyli to, w co my wierzymy, jaką doktrynę przyjmiemy, będzie później się przekładać na nasze życie. I tak teologia chrześcijańska ma swoje zasady, które potem na konkretne życie zostają, moi drodzy, przełożone. Mamy okładkę naszej książki, którą analizujemy. Teologia jest równocześnie umiejętnością spekulatywną, jak i praktyczną. Zajmuje się poznaniem prawdy Bożej, stosując ją zarazem praktycznie do życia moralnego. I mamy tutaj całą taką później już doktrynę. Może najpierw sięgnę do tego, co jest na końcu, bo tutaj właśnie na końcu rozdziału nawiązuje ksiądz Żychliński do Chrystusa, który jest dla niego sercem teologii, ponieważ tak jak serce według zapatrywań scholastyków jest głównym motorem życia fizycznego, tak analogicznie Chrystus jest dla teologii zasadą życia, przez to, że prawdy teologiczne mają przede wszystkim przez Niego moc działania na wolę i na życie, i w rzeczy samej wszystkie prawdy nadprzyrodzone stały się w osobie Chrystusa niejako widzialne i dotykalne. Jeszcze taka bardzo ważna uwaga.
Zapewne to zauważyliście, że dzisiaj jest nacisk na nauki o charakterze praktycznym, że te nauki cieszą się dużym, być może nawet nadmiernym uznaniem. Kiedyś właśnie ta nauka była uważana za bardziej wartościową, która była bardziej spekulatywna. Miała w tym momencie taki swój wyższy wymiar. I ksiądz Żychliński pisze tutaj, że nie należy pamiętać, że przede wszystkim teologia, chociaż ma te dwa elementy, praktyczny i spekulatywny, to najważniejszy jest ten spekulatywny. Wszelako z dwóch wymienionych cech charakterystycznych teologii występuje na pierwszy plan jej charakter spekulatywny. Najprzedniejszym bowiem zadaniem teologii jest poznanie Boga, bo ta czynność odnosi się, jak święty Tomasz powiada, bezpośrednio do ostatecznego celu zarówno teologii, jak teologa, polegającego na widzeniu istoty Bożej w niebie. Widzimy bowiem, właśnie tutaj mówi ksiądz Żychliński, że szczególnie w dzisiejszych czasach warto to przytoczyć, warto podkreślić ten aspekt spekulatywny. Widzimy, jak znaczna część ludzi wszystkich warstw społeczeństwa dała się opanować niby szałem akcji zewnętrznej, który każe wprost zaniechać wszelkich starań mających na celu poznanie prawdy w ogóle, a tym więcej prawdy nadprzyrodzonej dla wewnętrznej wartości, jaką ona posiada. Tym się to tłumaczy, dlaczego nauki o charakterze praktycznym cieszą się obecnie nadmiernym prawie uznaniem, gdy tymczasem wszelka spekulacja, a szczególnie teologiczna, przeważnie nie znajduje należytego zrozumienia i co za tym idzie, spotyka się z zupełną obojętnością, a nawet z pogardą. A jednakowoż poznanie prawdy już z samej natury rzeczy, a więc w każdej nauce, wyprzedza akcję i góruje nad nią, jak dusza nad ciałem, i to nawet w tych naukach, które mają przede wszystkim cele praktyczne. Bo najpierw trzeba prawdę poznać, a potem dopiero można ją zastosować w praktyce. W teologii zaś ma spekulacja wyjątkowe zupełnie znaczenie, ponieważ poznanie Boga jest samo w sobie rzeczą najwyższą i stanowi cel ostateczny człowieka. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat myślicie. Moim zdaniem jest to bardzo ładne wytłumaczenie, że najpierw trzeba prawdę poznać, żeby potem mogła być ona zastosowana. Dlatego tutaj ten nacisk na spekulacje, czego dzisiaj brakuje, nawet chyba na uczelniach teologicznych, dlatego że się już nie analizuje świętego Tomasza z Akwinu, nie czyta się jego sumy, nie mówi się o teologii w taki sposób, jak właśnie na przykład czynił to ksiądz doktor Żychliński. Jeszcze raz dlatego zachęcam Was, żeby prześledzić, przestudiować sobie jego książkę. Widzieliśmy to również w takim upadku z czasem życia zakonnego, tych zakonów zwłaszcza kontemplacyjnych, gdzie zaczęto mówić, że trzeba by jak najwięcej działać, gdzie już się nie mówiło o tym życiu kontemplacyjnym, nie doceniało się tego. Również możemy tutaj widzieć taki protestantyzm, który całkowicie odrzuca scholastykę, takie poznanie rozumowe i dlatego warto do tej scholastyki powrócić. I inny przykład, również niejako z tym nurtem protestanckim będzie związany, to odejście od dowodów na istnienie Boga. Na moim kanale o tych dowodach mówiłam kilka razy. Jeśli sobie prześledzicie playlistę 24 tezy tomistyczne, którą znajdziecie na kanale na stronie głównej, jak i również gdy prześledzicie sobie playlistę dotyczącą mojej rozprawy doktorskiej Tomizm Garrigou-Lagrange'a wobec wizji filozoficznej Teilharda de Chardin, tam również mówię o dowodach na istnienie Boga. Immanuel Kant, on zanegował te dowody i to, co dla niego, dla Kanta i później dla Williama Jamesa, który będzie twórcą pragmatyzmu, będzie stanowić wartość, jeśli chodzi o chrześcijaństwo, to jedynie etyka. Skupiam się jedynie na tym, co praktyczne, odrzucając całkowicie to, co spekulatywne. Jaka będzie tego konsekwencja? Że doktrynę będziemy uznawać lub nie uznawać z perspektywy pragmatyzmu, nie dlatego, że jest prawdziwa, bo nie ma już u nich takiej obiektywnej prawdy. Skoro nie ma dowodów na istnienie Boga, człowiek nie może dojść za pomocą tutaj jakichś argumentów apologetycznych do tego, która wiara zasługuje na wierzenie. Nie może dojść do tego, że Bóg istnieje, ale patrzy, co jest bardziej sensowne, jeśli chodzi o praktykę, co jest lepsze dla społeczeństwa. I w tym wypadku, jeśli wśród katolików wybuchnie jakiś skandal na tle etycznym, to on będzie podważał całą religię.
W perspektywie scholastycznej, w perspektywie świętego Tomasza z Akwinu, my wiemy, że ludzie są grzesznikami, że nigdy nie będzie nic idealnie, nawet wśród papieży, wśród księży, wśród wiernych katolików i to jest kwestia ich grzechu. Oni się po prostu nie stosują do doktryny, być może właśnie nawet nie starali się dokładnie jej poznać lub też ją wypaczyli poprzez swoje grzechy, ale to nie znaczy, że sama doktryna jest błędna. Więc tutaj taki jest jeden z minusów, jedno z zagrożeń skupienia się wyłącznie na tej stronie praktycznej. Jedno z zagrożeń tego pragmatyzmu. Moim zdaniem tak to właśnie wygląda, więc zbyt wiele dzisiaj, może nawet jeśli się przyjrzymy temu, co dzieci mają się uczyć w szkole, to często się mówi, a to się mu do niczego nie przyda, po co on się tego uczy? No i ciekawe, czy też tak właśnie nie będzie dzisiaj to wyglądać. Moi drodzy, oczywiście czytam wasze komentarze. Pan Witold Nowak w komentarzach pod ostatnim programem bardzo wiele napisał, bardzo wiele swoich przemyśleń i nie jestem się dzisiaj w stanie do wszystkich pana przemyśleń odnieść, ale będę tutaj dalej te pana wpisy śledzić. Bardzo jest to tutaj ciekawe, ale naprawdę trudno mi się teraz odnieść, ale rzeczywiście też pan postulował tutaj przeciwko takiemu protestanckiemu rozumieniu teologii jako historii i też widzę, że zadał pan pytanie na temat, i też oczywiście od razu mówię, nie kasuję wszystkich komentarzy, bo w ogóle raczej nie kasuję komentarzy, czasami YouTube kasuje. Pisał pan również, że starał się zakupić książki ze sklepu, ale nie wysyłamy za granicę i tutaj wtedy w takim razie bardzo prosimy, tutaj jeszcze raz sklepik, z którego można zakupić książkę, o której dzisiaj mówiliśmy, jak i pakiet książek, jak i inne książki. Tutaj również szczególnie polecamy elementarz katolicki, Kościół wobec buddyzmu, to a propos tego, co Wam mówiłam o tym Hare Krishna i o innych rzeczach. Napiszcie, jeśli macie jakiekolwiek problemy, tutaj do nas wiadomość i będziemy się starać rozwiązać ten Wasz problem, jak i na przykład wysłać nawet jakiś filmik, wysłać jakąś książkę z zagranicy.
Pan Dariusz pyta, dużo słyszę o tym, że kiedyś uczono logiki, że logika była przedmiotem w szkole. Bardzo mnie to ciekawi, na czym polegały takie zajęcia. Czy mogłaby Pani coś o tym powiedzieć? Chodzi mi głównie o to, jak uczyć dzieci logicznego myślenia, jak ich uzbroić w zajęcia, które pomogą im dostrzec pułapki i manipulacje. Otóż w internecie, moi drodzy, możecie znaleźć do pobrania książkę doktora Krzysztofa Wieczorka Logika dla opornych. No i to jest taki właściwie przykład wszystkiego, czego właściwie, jeśli ktoś nie miał logiki w szkole, to nawet nie wie, o co chodzi. Ja miałam logikę na studiach przez 2 lata i żałuję, że nie miałam jej wcześniej, a nawet, że nie miałam jej dłużej. Schematy zdań, tabelki zero-jedynkowe i ich zastosowanie, tautologię i kontrtautologię, skrócona metoda zero-jedynkowa, prawda logiczna, wynikanie logiczne, wnioskowanie, sylogistyka, klasyczny rachunek predykatów, nazwy i definicje, zbiory, relacje. No może się to Wam wydawać dziwne, ale to są właśnie takie podstawy logiki. I dzięki temu różne tutaj właśnie przykłady, tutaj te tabelki nawet miałam jeszcze w liceum, co ciekawe, na lekcji informatyki, ale wtedy nie wiedzieliśmy, właściwie nie do końca rozumieliśmy, nie było nam to chyba zbyt dobrze tam wytłumaczone, ale już poznaliśmy te wszystkie znaczki, negacja, koniunkcja, alternatywa, implikacja. Moi drodzy, ja się nie czuję na siłach, żeby tutaj kurs logiki prowadzić, ale warto, jeśli nie mieliśmy nigdzie okazji, no wydaje mi się, że ta książka jest przystępna, można sobie wejść na stronę krzysztofwieczorek.pl, można sobie ją pobrać i tutaj proste wyjaśnienia razem z ćwiczeniami, można sobie to prześledzić. Moi drodzy, dzisiaj już wszystko. Serdecznie Wam dziękuję, że śledzicie ten cykl. Jeszcze chyba ostatnie albo kilka ostatnich spotkań przed nami i potem już od razu mówię, że na jakiś czas będę z tego cyklu rezygnować, żeby jednak skupić się na czymś innym, ale na pewno nie będę z niego rezygnować na stałe, a może też w zamian wrócimy znowu do cyklu Problemy filozofii, gdzie będę Też również odpowiadać na te propozycje, które padły u Was w komentarzach i różnych filozofów omawiać również w kontekście obecnych wydarzeń. Dziękuję wszystkim, którzy w ostatnim czasie zasubskrybowali kanał. Dziękuję, jeśli udostępniacie to dalej i przede wszystkim również bardzo serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy kanał wspierają, bo bez Was nic by tutaj się nie mogło zadziać, a szczególnie te ambitniejsze programy, jak i inne, ponieważ w tych, które są bardziej popularne, to znowu YouTube uniemożliwia albo ogranicza zarabianie na reklamach, więc jestem Wam bardzo, bardzo serdecznie za wszystko wdzięczna. Jak i cieszę się, że dzięki tym naszym spotkaniom tak wielu z Was zainteresowało się bardziej myślą świętego Tomasza z Akwinu. Serdecznie Wam dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia.